Wydawnictwo Dobry Owoc zaprasza do wysłuchania audiobooka pod tytułem What Would Jesus Do? Jego śladami, autorstwa Charlesa M. Sheldona. Czyta Maciej Kowalik. Bo niezłomnie ufam, że idąc Jego śladami, ja również zostanę podniesiony z martwych do Jego wiekuistego życia. List do Filipian trzy jedenaście N P D. Rozdział pierwszy. W piątek rano pastor Henryk Maxwell usiłował dokończyć swoje kazanie na niedzielne nabożeństwo. Ciągle jednak ktoś mu przerywał, był więc coraz bardziej poirytowany, gdyż pracy prawie nie ubywało. Idąc na górę po którejś z kolei przerwie, zawołał do swojej żony. Mario, mam do ciebie prośbę. Jeśli znowu ktoś teraz przyjdzie, powiedz po prostu, że jestem bardzo zajęty i nie mogę zejść na dół. No, chyba że będzie to coś bardzo ważnego. Dobrze, Henryku, ale ja i tak zaraz wychodzę. Będziesz więc w domu sam. Duchowny udał się na górę do swego gabinetu i zamknął za sobą drzwi. Po paru minutach usłyszał, jak żona wychodzi. Z uczuciem ulgi usiadł więc znowu przy biurku i podjął przerwaną pracę. Jako myśl przewodnią kazania wybrał werset z pierwszego listu świętego Piotra dwa dwadzieścia jeden. Do tego właśnie zostaliście powołani, bo i Chrystus przecież za was cierpiał, dając wam wzór, jak postępować Jego śladami. W pierwszej części kazania zaakcentował konieczność osobistego poświęcenia, zwracając uwagę na fakt, że sam Chrystus w swoim życiu doświadczał różnorakich cierpień, a nawet poniósł męczeńską śmierć. Potem była mowa o życiu i nauce Jezusa. Wreszcie nastąpiła refleksja na temat tego, co to znaczy trwać w zaufaniu do Niego, gdy się już wstąpi na ścieżkę zbawienia. Pastor właśnie miał podsumować swoje rozważania wezwaniem do życia świadomego poświęceń na wzór Zbawiciela. Trzy stopnie. Jakież one są? I już miał je wyliczyć w logicznym porządku, kiedy ciszę przerwał natarczywy głos dzwonka. Henryk Maxwell zmarszczył brwi, ale nie ruszył się zza biurka. Wkrótce dzwonek zadzwonił po raz drugi. Wtedy wstał i podszedł do okna. Na schodach stał mężczyzna. Młody, bardzo nędznie ubrany człowiek. Znowu żebrak, pomyślał pastor. Trzeba zejść na dół. Kiedy otworzył drzwi i stanął oko w oko z przybyszem, nastała chwila milczenia. W końcu człowiek o wyglądzie włóczęgi odezwał się. Pomyślałem sobie, że może byłby pan w stanie pomóc mi znaleźć jakąkolwiek pracę. Przykro mi, nie mam takiej
Sample complete. Ready to continue?